Witajcie, moi drodzy słuchacze, z tej strony wróżka Kalina. Postanowiłam nagrać parę wizji dotyczących różnych krajów, co się będzie działo, bo dużo mam takich pytań prywatnych. Piszcie, jaki kraj Was interesuje, będę na bieżąco nagrywać nowe filmiki, tutaj z moją interpretacją z kart. Zapraszam serdecznie na czytania prywatne, poniżej jest informacja, jak się ze mną skontaktować. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi, połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co czeka Anglię w 2021, co czeka Polaków mieszkających na wyspie. Co przed nimi? Anglia. Jak się Anglia pokazuje do życia dla Polaków, moi drodzy? Wielka Brytania tutaj. 2021. Co ten rok im przyniesie? Na ile pozytywnego? Anglia dla Polaków 2021. Polacy będą na 30-40% zadowoleni, przebywając tam. Czyli jest tak pośrednio. Trochę, no niedobrze, tak? 30-40% to nie jest wcale dużo, żeby oni byli zadowoleni, moi drodzy. No i teraz co się wydarzy? Jakie by tu zadać pytanie, tak się zastanawiam, dotyczące właśnie Polaków. Może tak, pierwszym takim podstawowym pytaniem, które mi się nasuwa na myśl, jest może tak, po prostu, co przyniesie rok 2021 dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii? Niech mi karty podpowiedzą, co przyniesie rok 2021 dla Polaków w Wielkiej Brytanii. Jaki Archanioł Stróż ma dla nich przekaz? Pierwsza karta, moi drodzy, wyszła taka. Oj, dziwne karty. Takie pełne trochę emocji i cierpienia.
Nawet królowa Anglii się pokazała. Mi w mojej wizji teraz. I co tutaj mamy? Trochę pustka u nich w tej Anglii. No i dobrze. Więc co będzie 2021? Już tu dosyć sporo kart rozłożyłam, żeby zobaczyć. Pierwsza karta wyszła, moi drodzy, no nieciekawa. Sama za siebie mówi. Tutaj miałam taki przekaz przy rozkładaniu tych kart w tym momencie. Tak jakby królowa Anglii podpisała jakiś pakt, jakieś pismo, które ma na celu tak jakby troszeczkę zniszczyć ten kraj. A mianowicie dlaczego? Na pewno jest tutaj poprzez decyzję nadmiernej pomocy, która leci teraz dla wielu osób. Wiemy, o co chodzi, czym dotyczącą. Ludzie to wzięli. No i teraz tak. Jeden miał taką decyzję, drugi taką. Bardzo jest dużo takich jakby niedogodności związanych z tym, że ktoś na przykład odmówi. I tutaj zaczną się dla Polaków schody, czyli mianowicie to, że na przykład ktoś odmówi, to nie będzie mógł tam działać w tym kraju, czy cokolwiek robić. No i tu jest taka pułapka właśnie dotycząca tego, że Ci ludzie, którzy będą po prostu, podejmą się tego, tak, zostaję w tym kraju, robię co ta królowa mi każe, wypełniam wszystkie dokumenty, wnioski i mianowicie co? Oj, przepraszam, się karta zapaliła aż. Zapikanie, tak? No i co z tego wyniknie? No i z tego wyniknie, że to jest troszeczkę taki jakby podpisanie wyroku na połowę społeczeństwa, które się tego podejmie, tak? To będzie taka manipulacja z jej strony. No i co tutaj się wydarzy? Na pewno wiele osób będzie miało tak jakby uniedogodnienia, tak? Związane z tym i zostanie w tym kraju. No i tu się zaczynają schody. Wiele Polaków wróci, niektórzy, co się podejmą tego ryzyka, zostaną. Ale czy dobrze zrobią? Nie sądzę, bo tutaj jest tak jakby jakieś oszustwo z tym wszystkim i no niby pokazują się te pieniądze, tak, że ci Polacy mają te pieniądze, że lepiej się tam żyje, ale tu jest tak jakby pułapka, tam ta królowa jakby wielu rzeczy nie przemyślała, bo ktoś z góry jej coś kazał, tak? I ona po prostu wzięła to ryzyko na siebie, tak jak inne kraje. I po prostu grają w tę grę. Ale tutaj, no i będą zmuszali tych Polaków właśnie, żeby oni się tego podjęli. Pod każdym pozorem, czy wylotu, czy zdrowia, czy pracy, szkoły, studiów, no czegokolwiek, będą mieli właśnie pismo o to, tak? Pismo o to, czym jest zapikanie. I ludzie już po prostu zwariują z tego wszystkiego i nagle tak jakby coś się w świecie wydarzy, które zmieni tak jakby obrót sytuacji i też i w tym kraju. Niektórzy z tej wyspy już uciekają i różne rzeczy, które mianowicie, no nie wiem, jakby miał ten kraj, zostają już jakby przeniesione gdzie indziej. I tu jakby oni wiedzieli, co się ma wydarzyć. Tylko ludziom tego nie przekazują.
Aha, i tutaj nie wiem, czy nie chodzi czasem o Irlandię, bo tu wychodzi połączenie dwóch krajów w kartach. I tak jakby połączenie tych krajów zostało zerwane w 2021, ale tak trochę boleśnie, że wiele na przykład jakichś umów czy inwestycji będzie niekorzystne dla Irlandczyków na przyszłość. I tak naprawdę ludzie jakoś Anglii, no będzie im się ciężko żyło. Tam jest taki, raz karta pokazuje się dobrze, a raz, czyli jesteśmy na wysokim piedestale, a nagle spadamy w dół jako osoby, które tam żyją. Bardzo duże problemy widzę w kartach w Anglii w 2021, tak jakby jakieś testy na dzieciach i to w ogromnej skali będą. Na kobiety w ciąży i na bardzo młode osoby, tak do 16 roku życia moim zdaniem. Ale też i 16, te takie, co są w tym, 16, 17, 18, taki wieku, wiecie, co wszystko się kształci, nabiera się kobiecości, męskości i tak dalej. To tutaj jakby poprzez to różne rzeczy zaczynają być zaburzone, tak jakby w tych dzieciach, no dobry rozwój. Poprzez coś, wiemy co, to sobie tutaj połączcie. Będzie tutaj jakby i tam będzie dużo właśnie takich, bo ta królowa podpisała, mianowicie właśnie tutaj coś, takie ala testy. Czyli tak, dość, że będą Polakom utrudniać, dość, że oni będą chcieli decydować, co robić, tak? Czy się poddać temu, czy wracać, ale co robić w Polsce. I też tutaj znowu będzie, że Polacy będą mieli problem z dziećmi swoimi, bo oni będą tak jakby przymuszać te dzieci do zapiekania się, a te dzieci później będą no źle się czuły co niektóre i tu będzie taki dylemat, tak? Zostać, czy wracać, czy przyczekać. I tu wiele osób będzie się zastanawiało w 2021, będą miały takie dylematy. Tu już musicie sami zdecydować, co jest dla Was słuszne, co jakby los no dalej Wam wskaże.
Na pewno dla Irlandii jakieś niekorzystne te widzę, takie sugestie ze strony Wielkiej Brytanii. Oni będą manipulowali tym krajem. Oni będą troszkę starali się jakby do nich się przybliżyć albo zgodzić na to, co ma w tam w swoim ofercie Wielka Brytania, ale tutaj oni będą manipulowali Irlandczykami. I tu muszą oni się mieć na baczności w tym kraju, ale to jakby jest jedna pula i no będzie ciężko. Będzie ciężko to przetrwać. I też widzę jakby ze strony Anglii, Anglia potrzebowała jakiejś pomocy ze świata. Też i będzie taki moment w tym 2021, ale to się będzie właśnie, mówię, w różnych krajach działo, bo to nagrałam, pamiętacie, dla Polski, co się będzie na wakacjach działo, że niepokojące rzeczy i to będzie miało wpływ, że te kraje i odnośnie też Wielka Brytania będzie prosiła o pomoc, bo no będą tam niepokojące sygnały się działy i ten kraj no, będzie miał problemy i dotyczące właśnie tego, co się teraz dzieje, i dotyczące drugiej sytuacji, która się może wydarzyć, co wychodzi mi z rozkładów. Także tak wygląda Anglia. Co tutaj zrobicie, drodzy Polacy? Zobaczycie, co przyniesie los, jak to się wszystko, w którą stronę będzie biec i sami dojdziecie do wniosku. Będzie taki moment przed każdym to wyzwanie i decyzja, i to będzie wasza decyzja, która będzie jakby na całe wasze życie wpływała i miejcie to na uwadze. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Gorące uściski, buziaczki. Zobaczymy, co los pokaże. Pozdrawiam.